Popatrz, niezależnie od tego, ile mamy pieniędzy, jaki mamy sukces, wracamy do tej, wiesz, presji społecznej, mechanizmów społecznych, do oceny społecznej. No tutaj taki przewodnik. Jak ty z nimi pracujesz? Co im mówisz?
Gdy oni przychodzą, no to pierwsza kwestia, po nitce do kłębka przez symptomologię należy zauważyć, co takiego w ich życiu nie działa, a następnie wytłumaczyć im dlaczego. Oni najczęściej nie są świadomi, w jaki sposób coś, co przeżyli kiedyś, wpływa na to, jacy oni są dzisiaj. Ja tę dysfunkcję znajdę, nazwę i będę miał model. I tak powstaje diagnoza.
Mhm. Mhm.
Teraz na bazie tej diagnozy jesteśmy w stanie określić cele. To wobec tego, jaki chcesz być i co chcesz mieć. Wiemy co, bo mamy też motywację od strony problemu.
Mhm.
To jest znalezienie tego pain point, no nie? Boli mnie łapa, to potrzebuję plaster. Teraz określamy cele. No i teraz mamy cały szereg celów, planów, kierunków i tu już wchodzi bardzo zarządzanie związane z tym, w jaki sposób my to ogarniemy i co z tym robimy. Zamieniamy to w projekt. Budujemy trzy ścieżki. Ścieżkę rozwoju kompetencyjnego, ścieżkę rozwoju wiedzowego i ścieżkę rozwoju osobowościowego.
Mhm.
Kompetencja, co masz umieć? Trzeba cię wsadzić w kontekst, w którym fizycznie będziesz jeździł na rowerze, żeby się nauczyć. Ścieżka rozwoju teoretycznego czy wiedzowego to jest, jakie modele naukowe musisz zdobyć po to, żeby rozumieć, jak to osiągnąć.
Mhm.
A kwestia rozwoju osobowościowego, i tu wchodzi rozwój osobisty, to jest, jakim masz być człowiekiem z perspektywy postaw, motywacji, zachowań, nawyków, po to, żebyś mógł to osiągnąć.